Moi drodzy, witam serdecznie na uroczystym otwarciu Centrum Integracji i Aktywizacji Lokalnej w Łuszkowie. Witam pana Jacka Nowaka, burmistrza miasta i gminy Krzywiń. Witam panią Krystynę Młotławską, przewodniczącą Rady Miejskiej w Krzywiniu wraz z radnymi miejskimi, mieszkańców i przyjaciół naszego Łuszkowa oraz wszystkich zaproszonych i obecnych na dzisiejszej uroczystości gości. Proszę Państwa, o zabranie głosu proszę pana burmistrza Jacka Nowaka.
Drodzy Państwo, witam serdecznie, bardzo się cieszę i bardzo się cieszę z tego, że Centrum Integracji i Aktywizacji Lokalnej w Łuszkowie jest zakończone i dzisiaj rzeczywiście możemy oficjalnie je otworzyć, otworzyć dla, dla Państwa, przede wszystkim dla mieszkańców miasta i gminy Krzywiń, dla mieszkańców Łuszkowa, bo to miejsce zostało tutaj właśnie dla Państwa przygotowane. Tak jak funkcjonuje na dzień dzisiejszy sołectwo Łuszkowo, gdzie integruje się i aktywizuje mieszkańców w różnych działaniach, w różnych projektach, to myślę, że trafnym jest i to miejsce, które zostało tutaj stworzone i przygotowane, rzeczywiście będzie miejscem aktywnym. Życzę mieszkańcom Łuszkowa, życzę tutaj władzom sołeckim, również radnemu, ale również i wszystkim organizacjom tutaj działającym. Życzę wszystkiego dobrego, niech się powodzi tutaj Wam w tym nowym miejscu i aktywizujcie się, integrujcie, twórzcie wspaniałą wspólnotę w miejscowości Łuszkowo. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, tak, pani Krystyna Motławska, przewodnicząca Rady Miejskiej w Krzywiniu. Proszę o zabranie głosu.
Od początku oddania do eksploatacji tej salki służyła ona mieszkańcom Łuszkowa. To tutaj odbywały się różne spotkania, uroczystości rodzinne, kulturalne. Tutaj odbywały się konkursy, różne projekty. I tutaj rozbrzmiewała muzyka, prawda, z okazji różnych uroczystości, ślubów, Sylwestrów, zabaw okolicznościowych, andrzejkowych czy karnawałowych. Przez cały ten okres oddania do eksploatacji obiekt był po prostu maksymalnie wykorzystywany wraz z zapleczem i nie był modernizowany. Tak naprawdę to można powiedzieć, że był częściowo remontowany. Aż, Szanowni Państwo, pomimo to, że wszystkie salki w naszej gminie są bardzo ładne, są czyste, są zadbane, wyrażam radość z tego powodu, że mogę tutaj uczestniczyć w otwarciu tego centrum wspólnie z mieszkańcami Łuszkowa. Na zakończenie y, dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do organizacji tej uroczystości i własnoręcznie wspomogli tutaj tą y, całą uroczystość. Dziękuję bardzo.
Rewitalizacja to są dwa etapy. Jeden to budynek, drugi to o, ludzie, a centrum jest człowiek i o tym musimy pamiętać. Stąd dużo jest tutaj też było wspomniane, żeby było tutaj nadal aktywnie. Rewitalizacja to działania, które mają na celu rozwiązanie pewnych też również problemów społecznych. Remonty budynku, skwerów czy rynku nie są jedynym rozwiązaniem, jeżeli tam nie będzie osób, nie będzie grup, nie będzie organizacji pozarządowych.
I teraz bym prosił o zabranie głosu pana Henryka Marcinkowskiego.
I oto mamy dzieło dwudziestego pierwszego wieku, ludzkich rąk, umysłu i techniki. Teraz tylko zależy, czy potrafimy z tego korzystać w sposób należyty i godny tego obiektu. Dziękuję radnym z panią przewodniczącą Matowską na czele. Dziękuję Radzie Sołeckiej Łuszkowa, sołtysowi, dziękuję radnemu.
Za współpracę w okresie czteroletnim. Dziękuję za uwagę.